Cześć, hej, siemano ludziska, z tej strony Abaj i witam was dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo serdecznie w 23 odcinku z SimCity na dodatku Miasta Przyszłości. Więc tak ludziska, ogólnie na samym wstępie mam tutaj dla was powiedzmy pewną informację. Ogólnie chciałem was przeprosić, jeśli w tym odcinku czasem kaszlę lub czasami urwie mi się głos, jednak jak wspominałem wam przy okazji ostatniego odcinka ze Space'ów, no jeszcze niestety z moim zdrowiem nie jest jak najlepiej, więc jeśli bym po prostu czasem kaszlał, no to wiecie, możecie to potraktować z przymrużeniem oka, po prostu jeszcze mój głos no, nie jest najlepszy. W każdym razie tyle jeśli chodzi o tą informację i zaczynając od zmian, gdyż właściwie pomiędzy odcinkami udało mi się tutaj zrobić troszeczkę rzeczy i wiecie, warto by ich tutaj troszeczkę pokazać, więc tak, przede wszystkim jak widzicie nasze miasto troszeczkę się rozrosło. Ogólnie jest to spowodowane głównie tym, że jak tutaj wam zresztą pokażę, postanowiłem dodać strefy mieszkalne na obrzeżach, nazwijmy to dzielnic, jakby nie patrzeć, mieliśmy tu takie troszeczkę wolne przestrzenie, dzięki czemu postanowiłem po prostu je zagospodarować, no i wiecie, mamy troszeczkę więcej ludzi. Poza tym też, jak tutaj widzicie, rozwinął nam się uniwersytet. Ogólnie postanowiłem tutaj dodać drugi akademik, tak żeby mieć tutaj po prostu więcej studentów. Myślę, że dzisiaj ogólnie tym uniwersytetem tutaj się troszeczkę zajmiemy, gdyż wiecie, zawsze będzie to jakiś kolejny próg ulepszeń. Poza tym też, jak zaraz wam tutaj pokażę, no niestety nie udało mi się tutaj spalić śmieci. Jest to głównie spowodowane tym, że niestety tych śmieci, jak widzicie, tutaj troszeczkę przybyło. Mamy tutaj odpalone oczywiście 3 spalarnie, no ale wiecie, to jeszcze myślę troszeczkę potrwa. Oraz też, jak tutaj zresztą zaraz zobaczycie, pomiędzy odcinkami udało mi się tutaj też troszeczkę bardziej zaomegizować miasto, jest tego troszeczkę więcej. I tak jeszcze na marginesie dopowiem, że udało mi się tutaj stworzyć ostatni projekt w naszej akademii, dzięki czemu już akademii nie potrzebujemy i akademię możemy sobie już odpuścić, jakby nie patrzeć, ten ostatni projekt, czyli generator termonuklearny, zaawansowany generator termonuklearny. W sumie nie wiem, czy nam się nawet przyda, jednak wiecie, warto mieć to wszystko ukończone, bo nigdy nie wiadomo. Więc tak, tyle jeśli chodzi o informacje. Ogólnie z tego co widzę mamy teraz drugą minutę, więc zabieramy się do tego, co dzisiaj właściwie będzie w odcinku. Więc tak, w dzisiejszym odcinku myślę zajmiemy się rozwojem naszego uniwersytetu. Ogólnie myślę, że tutaj rozwiniemy go na drugi poziom i dodamy tutaj sobie jakąś szkołę nauk, gdyż ona tutaj zapewnia nam naprawdę bardzo ciekawe projekty. Poza tym też myślę, że dokończymy naszą megawieżę. Tutaj prosiliście mnie pomiędzy odcinkami, żebym tą megawieżę dokończył, więc jeśli starczy nam kasy, w co właściwie nie wątpię, gdyż jak widzicie mamy tej kasy troszeczkę więcej, to myślę, że tą megawieżę tutaj dokończymy, przy okazji budując już koronę, żeby wiecie, żeby nie było. Poza tym też myślę, że zmienimy tutaj troszeczkę omegę, jakby nie patrzeć, tutaj wszystko sobie to radzi, jednak myślę, że warto tutaj by przenieść ten skład handlowy z rudą, która tutaj jest importowana mniej więcej w te mniej, wiecie, zagospodarowane części na dole oraz jeśli starczy nam czasu, no to standardowo zabierzemy się za zrobienie, wiecie, kilku jakichś powiedzmy, mniej lub bardziej ważnych rzeczy. Więc tak, ogólnie zaczynając od MegaWieży, gdyż ona tutaj, myślę, będzie najważniejsza, jeszcze sobie tylko zerknę, na którą mam minutę. <sighs> Dobra, zaczynając od MegaWieży, tutaj mamy, jak widzicie, poziomy tych wszystkich apartamentów. Myślę, że tutaj... <clears throat> A, wybaczcie za mój katar, ale jeszcze, jak już mówiłem, no niestety nie jest z nim najlepiej. Myślę, że tutaj najlepszy na razie będzie poziom biurowy, gdyż on tutaj się jak zwykle sprawdza. Więc zacznijmy tutaj sobie budowę. To będzie ogólnie MegaWieża, jakbyście pytali, w której głównie będą poziomy dla najmniej zamożnych, tak więc tutaj myślę, że sobie oni będą radzić. Co do mostu, bo tutaj jak widzicie mamy taki terminal mostu powietrznego. Ja nie wiem, czy uda mi się go tutaj postawić, gdyż jest tutaj, widzicie, troszeczkę duża różnica poziomów, ale wiecie, możemy zawsze spróbować i może coś z tego wyjdzie. W każdym razie, to poczekamy, aż nam się... A, wybaczcie za katar, postaram się to wyciszyć. W każdym razie postaramy tutaj się to zbudować. Przez ten czas jeszcze sobie możemy tutaj w ogóle przejrzeć, co nam brakuje. Myślę, że właśnie koroną, którą tutaj się dzisiaj zajmiemy, będzie to korona mocy słońca. Dobra, co do wody jest ok. Śmieci. Wiecie co, możemy tutaj dodać biuro Progressive, jakby nie patrzcie, ono tutaj może się przydać. Jeśli byście pytali, biuro Progressive jest to biuro, które za jakieś klęski żywiołowe i inne tego typu rzeczy daje nam po prostu troszeczkę zwrotu w kasie, więc myślę, że możemy go postawić, szczególnie, że ono jest darmowe i nie wymaga utrzymania i wiecie, przy okazji tutaj zmniejszyć sobie składkę. Wiecie, zawsze coś takiego się przydaje, zawsze w razie czego takie odszkodowanie jest fajne. Dobra, zobaczmy, co tutaj, jeśli chodzi o przestępczość i resztę. Dobra, tutaj widzę jest ok. Co do uniwersytetu, to jak już my się zajmiemy. Jak widzicie, już ten próg ulepszeń tutaj mamy całkiem wysoko, więc jest całkiem ok. Co do komunikacji, komunikacja, komunikacja. Tutaj myślę, można by się komunikacją zająć, ale wiecie, to za chwilę. To sobie jeszcze przyspieszymy na chwilkę grę. Ogólnie z góry mówię, że dzisiejszy odcinek myślę, że będzie taki 26-minutowy, gdyż ostatnie odcinki u mnie pojawiają się troszeczkę krótsze, tak więc wiecie, chcę wam to jakoś zrekompensować, jakby nie patrzeć. Dobrze, i mamy już zbudowany nienowoczesny poziom biurowy, tak więc myślę, że zabierzemy się tutaj za zbudowanie kolejnego poziomu apartamentów, tak żeby tutaj sobie wszystko to funkcjonowało. Ogólnie z tego, co tutaj mówiliście, Simowie najczęściej jeżdżą do pracy w dół megawieży, więc myślę, że tutaj to wszystko sobie będzie funkcjonowało, a przez ten czas jeszcze sobie tutaj przejrzymy resztę. Dobra, tutaj widzę, że już nam się uniwersytet zaczyna rozwijać. Dobrze, tutaj sobie weźmy poziom apartamentów, zobaczmy, jak nam się buduje. Bardzo mi się zawsze ta animacja podoba, jest zawsze, zawsze spoko. Dobrze, którą tutaj mamy minutę? Widzę, mamy piątą minutę. To jeszcze tak może dopowiem, że pomiędzy odcinkami udało mi się ogarnąć kolejne Kolejną apokalipsę, jaką można wywołać, a mianowicie uderzenie meteorytu. Jeśli byście pytali, jak to zrobić, to wystarczy mieć port miejski i po prostu tutaj sprowadzić 200 pasażerów w jednym dniu na lotnisko, więc jest to dosyć prosty achievement i bardzo fajna przy okazji, wiecie, katastrofa możliwa do wywołania. Dobra, zobaczmy, jak tutaj sobie to radzi. Jak widzicie, na razie, no co prawda mało nam to daje zysku, ale w ogóle jestem strasznie jednej rzeczy zdziwiony, bo tutaj, jak widzicie, praktycznie nie mamy żadnych poziomów dla ludzi średnio zamożnych, a ich jest tutaj najwięcej. No możliwe, że oni tutaj sobie docierają, ale wiecie, zawsze, zawsze jakoś tutaj. Dobra, tutaj widzę, że mamy jakiś pewien problem, widzę, że są sale zapełnione. Tak, są sale zapełnione? O Boże, nie tą mapę wziąłem. No, trochę jest tym problemu i tutaj widzę, że coś się pali, ale no co tam, wiecie, zawsze coś się musi palić w tym mieście. Jesteśmy przepracowani, no to damy wam jakąś, no nie wiem, damy wam może jakąś tutaj ciekawą rzecz. Czemu jesteście przepracowani? No dałem wam po to poziom, żebyście tutaj pracowali, no chyba sensownie, nie musicie tam chodzić. Dobra, skoro jesteście przepracowani, to wam damy poziom handlowy. Skoro tak, to czemu nie? Ogólnie, jak pewnie sami wiecie, nie wszystkie tutaj poziomy zawsze będą współpracowały z nami, więc jeśli tutaj będzie trzeba coś zamknąć, to pewnie to zamkniemy. Tutaj widzę, że mamy niefajnie z tym prądem, kurczę, oby nam tutaj nie siadło to wszystko. Ogólnie dzisiaj myślę, że tą kwestię prądu już rozwiążemy, tylko wiecie, musimy tą na razie MegaWieżę tutaj dokończyć, jakby nie patrzeć. Jakby nie patrzeć, tutaj może być pewien z tym problem. Jeśli wiecie, tego nie skończymy na czas. Dobra, tutaj zobaczę, jak z uniwersytetem. Widzę, że uniwersytet już tutaj idzie ewidentnie do rozwoju. Mamy już tutaj praktycznie końcówkę z tym wszystkim. Boże, śmieci, śmieci, śmieci. Z mało kontrolnetu. Oby nam tutaj reaktora nie wywaliło, proszę. Dobra. Pracuję, pracuję, dobra. Musimy tutaj zobaczyć, bo tutaj, kurczę, coś się tutaj dzieje. Jak budynek akademii zamknięty, jak tutaj nigdy akademii nie było. Dobra, oby nam tutaj, wiecie, nie rozłączyło przynajmniej tego, dobra, a tutaj widzę problem świata, a to nie ma aż takiego wielkiego problemu. Ważne, żeby tutaj te zakłady działały, bo one tutaj nam dają, wiecie, kontrolę nad tym wszystkim. Czemu wy tutaj praca bez wytchnienia? Poziom handlowy, no zatrudniamy, dobra, to musicie tutaj sobie poczekać, jak nie, to was tutaj zamknę, jak wam się tutaj nie podoba. Szczerze powiedziawszy, czy mi się nigdy nie zdarzyło, żeby tak się niefajnie działo. Dobra, to musimy po prostu chyba poczekać jeszcze na prąd. Baczcie za takie jak zwykle małe problemy, ale no niestety tak bywa. Dobrze, tutaj już się chyba zbliżamy do poziomu stacji. Jeśli się nie mylę, to będzie właśnie to ten poziom, tak? Nie wiem, czy się będzie działo, bo wiecie, to może różnie się skończyć, gdyż są one na troszeczkę różnych poziomach, ale wiecie, tą stację możemy tutaj zbudować, więc zacznijmy budowę. Mam nadzieję, że tam, wiecie, jakoś nie wybuchnie albo coś w tym stylu, bo to by była trochę taka lipa. Dobra. Zobaczmy, jak tutaj sobie wszystko radzi. Dajemy już tą składkę? Czy nie dajemy jeszcze tej składki? Jeszcze nie dajemy, no dobra. No ale wiecie. Myślę, że wkrótce będziemy. O, i widzę, że się już prąd naprawił, więc Znaczy, wiecie, praktycznie, więc jest całkiem ok. Tutaj już nie będzie, myślę, z tym problemów. Tutaj wiecie co, jeszcze tak patrzę, bo tak zauważyłem, że nie podłączyłem MegaWieży, możemy ją właśnie sobie podłączyć, bo będzie, wiecie, większy tranzyt i inne takie. Ci zawsze się opłaca. Tylko, o, dobra, to będzie już nierówno. Ale wiecie co, no ważne, żeby była podłączona, ważne, żeby tutaj sobie to wszystko funkcjonowało. Zerknę, którą tutaj mamy minutę, widzę, mamy 10 prawie minutę, bo jest 9:48 sekund mniej więcej, plus minus jak zwykle. Dobrze, poczekamy, aż nam się tutaj zbuduje. No. Praca bez wytchnienia. No czemu wy tutaj się, nie wiem, bulwersujecie? Macie poziom handlowy, ludzie, cieszcie się. Enjoy life po prostu. Dobra. Mamy już to zbudowane. Dobra, i tutaj już został nam, kurczę, został nam jeden tutaj właściwie poziom. Możemy sobie w sumie zbudować poziom apartamentów dla średnio zamożnych, czy... Chociaż czekajcie, zobaczymy, czy ich w ogóle potrzebujemy tutaj. Tak sobie ich tutaj potrzebujemy, ale przynajmniej możemy na razie MegaWieżę tutaj połączyć. Dobra, weźmy sobie, zobaczmy w ogóle, czy się da, bo wiecie, to taka dosyć ważna rzecz. Da się. To spoko. Jak się da, to ja zawsze chętnie coś takiego lubię łączyć. Dobra, tutaj już widzę, że się bardziej nie da, ale dobra, jak widzicie, tutaj mamy już połączone MegaWieże. Nie wygląda to, nie wiem, jak cokolwiek, jak jakiś szczyt inżynierii, bo to troszeczkę dziwnie, wiecie, wykracza poza to wszystko, ale wiecie, zawsze, zawsze spoko i zawsze tutaj sobie funkcjonuje. Dobrze, i w sumie możemy dać ten poziom apartamentów, jakby nie patrzeć. Nie wiem, czy to będzie najlepsze rozwiązanie, ale jak już mówiłem, ja tutaj większości rzeczy nie biorę na stałe, więc jeśli tutaj, o, tutaj w ogóle uniwersytet się bardzo rozwija, jeśli tutaj coś się kiedyś, wiecie, będzie psuło, no to wiecie, zawsze to można zmienić. Wy tutaj dalej przepracowani? No już chyba mniej, ale przynajmniej mam na was zyski, ha, ha, ha. Będę miał tutaj na was zyski. Dobra, to poczekamy, aż nam się skończy, czy przy okazji sobie przejrzyjmy resztę. Dobra, śmieci, śmieci, śmieci. Zobaczmy, jak to z tymi śmieciami tutaj stoimy. Tutaj widzę, że to się powoli zapełnia. Wiecie co, możemy sobie tutaj dodać? Jakby nie patrzeć, możemy sobie tutaj dodać jakąś strefę zwałki, tylko Boże, czemu ja tutaj nie mogę niczego ładnego wytyczyć? O, dobra, tutaj będziecie mieli strefę zwałki. Cieszcie się. Dobra, tutaj jak z spalonymi budynkami. Tutaj widzę całkiem jest ok. Jeszcze zobaczmy, czy nie mamy jakichś rumowisk albo czegoś takiego. Nie! Nie chciałem tego burzyć, Boże! Przypadkiem misklik. Przepraszam cię, budynku, nie chciałem cię burzyć. Zabiłem jakichś biednych mieszkańców, ale to się zaraz w sumie odbuduje. Dobra, co do nauki, co do nauki. Tutaj by się nam przydał ten uniwersytet, bo byśmy zaczęli już coś ciekawego tworzyć. Dobra, właśnie, komunikacja, komunikacja. Możemy w sumie tutaj rozwinąć komunikację, bo tutaj widzę, że nie wszędzie jest to oprzystankowane. Tutaj możemy, wiecie, zawsze dodać, zawsze no to się opłaci. Autobusy, wiecie, zawsze na propsie. Dobra. To gdzie tu jeszcze nie ma przystanków? No chyba już wszędzie są, dobra. To z przystankami tutaj będzie ok. Jeszcze możemy tutaj rozbudować naszą zajezdnię przy okazji. Wiecie, zawsze to się powinno zwrócić i zawsze będzie ok. Aktualnie mamy 50 minut oczekiwania, więc nie jest to jakiś najlepszy wynik. Dobra, tutaj jeszcze możemy dać sobie jakiś taki parking, albo parkinżek, jak ja to mówię. Tramwajów tutaj nie mamy, pociągi tutaj sobie chyba radzą, tutaj mamy 800. To jeszcze taka mała informacja, że w poprzednim mieście, czyli w mieście <clears throat> W mieście Majów też dodałem tutaj kolejną stację, dzięki czemu mamy tutaj wymianę pasażerów pomiędzy tymi dwoma miastami. Myślę, że to się jakoś tutaj sprawdzi. <clears throat> A, kurczę, kaszel mnie zaraz zabije. Ale wiecie, postaram się tutaj tak wyciszyć. Jakoś. Dobra. Widzę, że już nam się tutaj pobudowało, więc mamy już kompletną, powiedzmy, naszą MegaWieżę. Tutaj widzę, że się ludzie bulwersują. Jeszcze zostawmy ich tutaj przez pewien czas, oni aż tak dużych strat tutaj i tak nie przynoszą. Dobra, widzę, że tutaj nam się poziom handlowy zwraca i to bardzo. I tak, z racji tego, że obiecałem wam, że dzisiaj dokończymy MegaWieżę, tak myślę, dzisiaj też zrobimy. I z racji tego postawimy sobie koronę Mocy Słońca. Ogólnie, jeśli tutaj pytacie, dlaczego w poprzedniej MegaWieży nie mogłem tej korony Mocy Słońca postawić, to z góry mówię, że w nowoczesnej MegaWieży, w MegaWieży Elite, potrzeba stworzyć tą koronę, a dokładnie ją odblokować przy uniwersytecie, dzięki czemu no nie mogłem tego zrobić, ale myślę, że postawienie tutaj takiej właśnie korony będzie sensowne. No tutaj widzicie, tutaj ta korona nie jest aż taka zaawansowana, więc to jest w miarę logiczne. Moglibyśmy w sumie też postawić oczyszczarkę powietrza, która tutaj za bardzo sensu nie ma. Jest jeszcze, jak widzicie, korona turystyki, korona Skyclopa, jak ja to nazywam, jest to taka fajna kolejka. Ona tutaj daje, z tego co pamiętam, przyciąga turystów. Jest też korona reklamowa billboardów, której tutaj byśmy mieli już chyba trzecią. I mamy koronę parku warsowego, który jest no najmniej efektowny, ale myślę, że no wiecie, niektórym przypadnie tutaj do gustu. W każdym razie my tutaj zajmiemy się budową korony Mocy Słońca, tak więc zaczynamy. Ona będzie nam tutaj, myślę, uzupełniała te niedobory prądu, bo tutaj wiecie, zawsze jest niefajnie. Przy okazji, z racji tego, że to jest już druga korona, dostaniemy premię w wysokości chyba 80 megawatów, co powinno nam już zagwarantować, wiecie, wszystkie tutaj problemy. Już nie będziemy zagwarantować problemy, Boże, <laughs> brzmi strasznie. W każdym razie nie powinno być już tutaj z tym problemów. Dobra, tutaj widzę, że oni sobie nie radzą. Dobra, to możemy w sumie zamknąć ich tutaj. Możemy im zamknąć tutaj tą część. Widzicie, czasem tak bywa, więc nie jest za ciekawie. Uniwersytet, no proszę, dobij do większej ilości uczniów. Musimy chyba tutaj poczekać, aż nam się bardziej zaludni to od MegaWieży. Dobra, to jeszcze zobaczymy jak zresztą. Dobra, widzę, że słuchajcie, to MegaWieża tutaj sobie radzi. Mam nadzieję, że z nią nie będzie tutaj problemów. I poczekamy, aż nam się zrobi korona Mocy Słońca, tak więc musimy tutaj, wiecie, chwilę wytrwać i przez ten czas jeszcze zabierzemy się tutaj za komunikację. Ogólnie co do komunikacji, to ludzie stoimy tutaj całkiem nieźle, stoimy z tą komunikacją całkiem dobrze. Myślę, że tutaj już jest najlepszy czas, żeby dodać kolejny pas startowy, tak żeby on tutaj sobie jak najfajniej funkcjonował. On, jak widzicie, nie zżera dużo kasy, przy okazji kosztuje też niedużo. Dodaj pas startowy do miejskiego lotniska. O, i przy okazji zrobiliśmy jakąś tutaj mniejszą misję. Zaliczyliśmy to? O, zaliczyliśmy. Co prawda za to kasy nie ma, ale zawsze kogoś uszczęśliwi. Dobra, co do statków nie możemy, tutaj samoloty już mamy. Co do maglewów, czy maglewy będziemy ulepszać? Chyba na razie nie. Chyba maglewy aż tutaj tak źle nie mają. Zobaczmy, jak tutaj jeszcze z Omegą. Tutaj widzicie, Omega sobie naprawdę dobrze radzi, już tutaj się zakorzeniła, powiedzmy, w tym mieście na dobre, myślę.
Dobra, w sumie jeszcze wiecie, co możemy tutaj dodać, a właściwie czemu nie, jakąś tutaj bibliotekę, bo wiecie, biblioteka zawsze spoko. Tylko gdzie ją by tutaj dodać, o to jest jedno pytanie. Możemy ją w sumie dodać, a tak dodajmy sobie przy zakładach wodociągowych i przy oczyszczalni ścieków. Niech ludzie mają przy megawieży, niech się cieszą. Dobra, co do jakichś parków, to jeszcze w sumie możemy właśnie parki przejrzeć. Dobra, tutaj możemy, a w sumie możemy tutaj dodać taki park. Wiecie, zawsze futuryzacja, zawsze fajna. Tutaj widzę, że już się to futuryzuje chyba. Jeszcze zobaczmy, gdzie tutaj nie mamy zafuturyzowanych elementów. Tutaj w ogóle czemu to negatywnie wpływa? Przecież to jest futurystyczne w miarę. To nie wiem. Co tutaj możemy jeszcze dać? To tutaj możemy w sumie dodać taką część futurystyczną. Tak jak widzicie, ogólnie z tą futuryzacją jest całkiem w mieście spoko. Jakby nie patrzeć, miasto jest przyszłościowe, więc nie jest całkiem źle. Dobrze, ja tutaj sobie zerknę na minutę. Widzę, mamy mniej więcej 16 minutę, więc już niedługo będziemy się za coś jeszcze zabierać, myślę. No jeszcze sobie możemy tutaj w ogóle przejrzeć resztę. Co do handlu, tak kurczę, patrzę, że z handlem jednak chyba dobrze będzie, bo tutaj wiecie co, myślałem, żeby to przesunąć gdzieś tak w jakiś bok jeden, ale myślę, że jakiegoś tutaj na razie jakiejś tutaj chyba potrzeby nie będzie, jakby nie patrzeć, dobrze z tym stoimy. Możemy jedynie dodać linię produkcyjną Megi, tylko czy to jest zaomegizowane? No kurczę, to jest zaomegizowane, ja nie lubię niszczyć, wiecie, franczyz, bo franczyzy zawsze się tutaj przydają. Kurczę, postawiłbym, A w sumie tu można, a co? A co sobie będziemy? Tutaj jakieś widzicie mniejsze rzeczy. Przy okazji, wiecie, będzie więcej, jakby nie patrzeć, tego wszystkiego produkowane. Dobrze, i udało nam się tutaj skończyć, a raczej prawie udało nam się skończyć tutaj koronę Mocy Słońca. Jeszcze sobie tutaj poczekamy, aż nam się buduje. Dobra, i mamy naszą koronę. Nie wiem, jak ona teraz sobie ładuje te ogniwa, skoro jest ciemno, no ale dobra, ja tutaj mogę to pominąć. Pożary hazmat niszczą miasto. Dobra, mam nadzieję, że tutaj ugasicie. W sumie te pożary tutaj sobie, znaczy pożary, jakby nie patrzeć, ta straż pożarna tutaj sobie radzi, więc nie jest całkiem źle. Dobra, tutaj co nas proszą, nie, przestępców nie chcemy. O, jak zwykle katar, dobra. Promienie światła ze słońca. A w sumie ciekawa jakaś misja, może coś będzie ciekawego. O co nas tutaj proszą? Dodaj szkołę nauk. O, to będzie w sumie się pokrywało z tym, co niedługo będziemy się zajmować. W każdym razie, blisko, udało się tutaj ukończyć koronę, dzięki czemu tutaj już nasze miasto będzie zasilane. Jak widzicie, mamy w tej chwili mniej więcej dwa potężne generatory prądu, pomijając oczywiście te elektrownie węglowe zapasowe. W każdym razie ta korona jest o tyle fajna, że zresztą zaraz zobaczycie, gdyż ona niedługo zacznie się ładować. Ogólnie ona będzie miała premię. Dzięki temu, jak tutaj widzicie, mamy już takie zaznaczone. Dzięki temu będziemy mieć oczywiście więcej kas, co zapewni nam oczywiście lepsze... Znaczy więcej kasy, będziemy mieć więcej prądu, co zapewni nam oczywiście więcej prądu dla mieszkańców i to, że nie siądzie nam to, wiecie, z dnia na dzień. Jesteśmy przepracowani. Czemu jesteście przepracowani? Trudno, trudno, wasza sprawa.
No po coś wam to postawiłem, macie tutaj pracować, trudno. A dobra, tutaj co do tego uniwersytetu, w sumie wiecie co, możemy dodać taki trzeci akademik. On ile tutaj będzie żerał? 500. Możemy dodać, bo w sumie korci mnie, żeby to tutaj szkołę nauk skończyć, bo tutaj chodzi o to, żeby tylko na następny poziom pójść, więc myślę, że tutaj się to opłaci, myślę, że nie będzie źle. Tutaj widzę, że już Omega sobie powoli zaczyna radzić. Właśnie tak jeszcze zobaczmy a propos turystyki. Kult, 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 kult. Niedobory prądu. Jak niedobory prądu w kościele albo w jakichś innych świątyniach. No musicie, sorry, ale musicie poczekać. Od której tutaj będzie się ładować? Będzie się ładować od 6. To musicie poczekać, aż nasze piękne generatory mocy będą się tutaj ładować. Czyli musicie jeszcze poczekać jakąś mniej więcej godzinkę. Więc wiecie, wstrzymajcie się i bądźcie cierpliwi. Tutaj widzę, że już, o, widzę, że już nawet się port tutaj rozładował, bo tutaj był taki pewien problem, że niestety, ale był on po prostu przeładowany tymi wszystkimi towarami. Ale widzę, że jest ok. Dobra, i zaczynają nam się za chwilę ładować akumulatorki. To już powinno, o, jak widzicie, idzie zasilanie i dostajemy dzięki temu 80 MW zapasowej mocy, czyli mamy już to całe miasto, tak powinno być teraz zasilone, że tutaj nie będzie żadnych problemów. Powinno to już działać w 100%. Nie wiem, czy ogólnie umiejscowienie tej megawieży będzie dobre, chociaż wiecie, patrząc na to, że mamy tutaj aleję, a aleja przeważnie ma tutaj bardzo duży wpływ na to wszystko, to powinno być tutaj ok. Dobra, poczekamy, aż nam się tutaj uniwersytet że zatworzy. Aż nam się uniwersytet na drugi poziom załączy, jak ja to ujmę, albo przejdzie na drugi poziom. Dobra, jeszcze możemy w sumie tutaj oprzystankować, jakby nie patrzeć, miasto przystankami dla edukacji. Nie wiem dlaczego, ale zawsze Simowie bardzo uwielbiają, jak daje się właściwie takie przystanki gdziekolwiek, nawet przy fabryce, wiecie. Simowie wszędzie, wszędzie pójdą do szkoły, niezależnie od tego, gdzie ona się znajduje i właściwie czemu nie? No i w ogóle bardzo fajnie wygląda ten uniwersytet, wygląda tak całkiem spoko. Tutaj możemy nawet tworzyć takie ścieżki dla pieszych, które wyglądają jak taka dziwna, brzydka droga polna, no ale co tam. A, dobra, poczekam, aż nam się tutaj to rozwinie. Jeszcze przy okazji sobie zobaczmy, jak z tą megawieżą. Tutaj może ci ludzie z przepracowania, no, nie będą najbardziej efektywni, ale tutaj w sumie, jak zapewne wiecie, mamy połączenie z tymi megawieżami, więc myślę, będzie całkiem spoko. Tutaj wiecie co, możemy sobie cyknąć taką fajną fotkę. O, cykniemy sobie taką fajną fotkę. Jakbyście pytali, fotki się cyka klawiszem C, więc jest to w miarę takie logiczne. Jeśli będziecie mieli coś ciekawego do udokumentowania, to wiecie, polecam. To jeszcze zobaczmy, jak tutaj ludzie... O, widzę, że tutaj ludzie się cieszą. W każdym razie weźmy sobie jeszcze ten kult, zobaczmy, bo kult się zawsze tutaj... Czy kult. Zobaczmy sobie kulturę. Tutaj widzę, mamy fajne jakieś rzeczy do odblokowania. W sumie możemy coś postawić, na przykład taką wieżę z Tokio. Mi się zawsze taka wieża podoba, tylko może, nie wiem, byśmy kiedyś znaleźli jakieś ciekawe miejsce, żeby nie stawiać tego przy jakichś dziwnych rzeczach. Dobra, zobaczę, która to jest minuta. Jest 22 minuta.
Pożar budynku, nie fajnie. Dobra, i udało nam się tutaj, ludziska, ulepszyć uniwersytet, więc ulepszamy go. Ogólnie on, no, poza zmianą kosmetyczną tutaj, jakby nie patrzeć, niczego nie dodaje. W każdym razie mamy już możliwość zainwestowania w nową szkołę i będzie to Szkoła Nauk. Ogólnie Szkoła Nauk jest o tyle fajna, że daje nam, jak zresztą wam zaraz pokażę, bardzo dużo możliwości. Ogólnie tutaj będziemy mogli stworzyć coś takiego jak nowe panele do elektrowni słonecznej i przede wszystkim wielkie dzieło, a mianowicie naszą farmę słoneczną. Poza tym też z tego właśnie, co się orientuję, będziemy mogli stworzyć nowy reaktor do naszych przyszłych elektrowni atomowych, jeśli byśmy chcieli coś takiego w przyszłości budować. No i właściwie Szkoła Nauk jest taką najważniejszą szkołą w tym wszystkim, więc myślę, że ta szkoła tutaj będzie dobrą inwestycją, więc stawiamy ją sobie tutaj. Tutaj oczywiście ona będzie troszeczkę nam kasy pożerać, ale wiecie, nauka zawsze na propsie i to się powinno sprawdzić. I tak, dzięki temu nasz uniwersytet, jak widzicie, tutaj się rozwinął. Ogólnie mamy w tej chwili tutaj ile? 2243 studentów. Nie wiem, dlaczego tak się jakoś zagalopowałem, jakieś dziwne rzeczy stworzyłem. I jak widzicie, mamy tutaj już odblokowaną farmę słoneczną i zabieramy się za to. Ogólnie to będzie projekt, który będzie się tutaj tworzył przez najbliższe kilka odcinków. Oczywiście on pochłonął tutaj, jak widzicie teraz, troszeczkę kasy, bo aż 175 tysięcy simolonów. W każdym razie myślę, że jeśli wszystko dobrze pójdzie, to jeszcze w tej serii to zobaczymy, gdyż jak tutaj zresztą zobaczycie, to tutaj mamy w miarę to proste do zbudowania, potrzebowalibyśmy dosyć dużo plastiku, z procesorami może być już pewien problem, ale myślę, że ogólnie jeśli zbudowalibyśmy, wiecie, w przyszłości jakieś drugie miasto z jakimś wielkim centrum recyklingu lub też te lekko przekształcili, to coś takiego nam się tutaj uda zrobić. Jak widzicie, to idzie naprawdę bardzo powoli. Myślę, że w następnym odcinku to jeszcze gotowe nie będzie, jakby nie patrzeć, jest to długie. I tak, widzę, że jest 20 minut i trzecia minuta, więc ja zrobię sobie jeszcze taki na szybko przegląd, żeby zobaczyć, co będziemy potrzebować. W każdym razie, co do prądu, myślę, tutaj nie będzie jakichś specjalnych problemów. Z tego, co widzę, z prądem już chyba będziemy zaprzyjaźnieni. Tutaj jakichś przerw w dostawach prądu nie powinno być. Co do wody, to w sumie możemy coś dodać co do wody. Myślę, że tutaj z jakiejś tutaj wody się ucieszą. W sumie wiecie, zawsze to jest jakaś dodatkowa woda. Tutaj w sumie możemy dodać, gdzie by tutaj można dodać? A dodamy sobie tutaj, żeby wiecie, żeby zawsze tej wody troszeczkę jednak więcej nadwyżki było. Co do ścieków, to ścieki już sobie tutaj powinny radzić. One tutaj mają dosyć dobrą przepustowość. Co do śmieci, zobaczmy właśnie śmieci, bo śmieci tutaj mają pewien problem. Chociaż widzę, że i tak jest dobrze. Widzę, że i tak sobie to radzi. Myślę, że pomiędzy odcinkami to uda mi się to spalić. Poza tym też co do naszej wielkiej jednostki Straży Pożarnej, ona chyba tutaj sobie radzi najlepiej ze wszystkich służb. Tutaj jak widzicie, no jakby nie patrzeć, te fabryki tutaj już się nie niszczą. Jeśli chodzi o Jeśli chodzi o szpital, to też on sobie tutaj radzi. Co do przestępczości możemy jeszcze zobaczyć. Tutaj widzicie, przestępców mamy troszeczkę dużo, gdyż aż 168 na wolności. Co do edukacji, to jak widzicie, edukacja tutaj u nas stoi na bardzo wysokim poziomie. Mamy zaedukowane właściwie nasze całe miasto tutaj, nie wiem, z wyłączeniem może jakichś pojedynczych budyneczków. W każdym razie uniwersytet tutaj naprawdę bardzo podnosi poziom techniczny. Ogólnie tutaj mamy naprawdę dużo tego poziomu. Jak widzicie, ten poziom jest tutaj gigantyczny prawie że. Co do komunikacji, to w sumie będziemy mogli się zająć w następnym odcinku jeszcze tutaj jakąś, myślę, komunikacją mniejszą. Możliwe, że rozbudujemy jeszcze nasze lotnisko, gdyż ono tutaj zawsze sobie będzie radzić. Co do jakichś parków, to chyba wiecie, parki już mamy z głowy. Jeśli chodzi o jakąś Omegę, to myślę, że Omegą w sumie możemy się zająć w następnym odcinku. Tutaj oczywiście dodaliśmy dzisiaj ostatni możliwy dział produkcyjny tej Omegi, dzięki czemu już no, będziemy musieli zająć się drugą fabryką. W każdym razie tutaj z tego co widzę, pomimo wszystko, no, ten skład sobie tutaj radzi, więc na razie nie będziemy go ruszać. Więc tak ludzisko, ogólnie na ten odcinek, jak już mówiłem, będzie to wszystko. Ogólnie mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jak widzieliście, był to taki, powiedzmy, troszeczkę luźny. Jeszcze raz przepraszam za jakieś lekkie, powiedzmy, siorbnięcia, kaszlnięcie i coś takiego, ale jak już mówiłem, no jeszcze z moim zdrowiem nie jest najlepiej. W każdym razie już wiecie, co będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że uda się ten następny odcinek z tymi wszystkimi rzeczami. Możliwe, że jeszcze zaczniemy jakieś inne ciekawe rzeczy. W każdym razie jeszcze raz tutaj dzięki wam za uwagę. Jeśli odcinek wam się podobał, no to standardowo tutaj zachęcam was do zostawienia łapki w górę. A jeśli chcecie być oczywiście na bieżąco, no to zapraszam was do subskrybowania mojego kanału. Więc jeszcze raz dzięki wam za uwagę i do zobaczenia mniej więcej już w piątek w kolejnym odcinku z Gat Out of Hell, gdyż taki planuję dla was nagrać, i już wkrótce w kolejnym odcinku z SimCity i w kolejnym odcinku ze Space'u, który mam nadzieję już będzie Jacobem i będziemy, wiecie, przechwytywać statki, więc trzymajcie się ludziska i cześć!